Honda Hornet 900. I tutaj do wykonania taki dość spory przegląd. Między innymi też zbadanie kompresji. Na podnośniku się nie uda, bo się chwieje cały podnośnik, ale luz w kole z tyłu, także łożyska, zawieszenie, tematy silnikowe. No więc tak, można powiedzieć wszystko. Stan, o, taki powiedziałbym średni. Więc co, nie ma co opowiadać. Ściągam zbiornik, kilka plastików, kanapę i widzimy się przy górze silnika w celu sprawdzenia luzów zaworowych i jak to tam wszystko wygląda. Ktoś może powiedzieć, najpierw sprawdź kompresję, później luzy. Ale jak będzie któryś podstawiony, to skąd się kompresja weźmie? Więc co, rozebrać trzeba, zerknąć i działam dalej z tematem. Dobra, <clears throat> przygotowane płytki wymierzone. W sumie wymierzone i wymienione, te, które wymagały, tutaj już pomyte wszystko. Przygotowane. Będzie składanie. Co do silnika, jak to wygląda? Same mostki, kawa jak zawsze. Mostki, no nie ma szału, no nie jest najgorzej, ale inaczej. Przecież to nie stało, tylko pracowało i to dość długo. Kilka lat. Krzywki, no też tam jakieś ślady już widać krzywki, jak i tutaj w miejscach, gdzie pracuję. Pomyte, poczyszczone. Tutaj towar potrzebny do poskładania tego. Sprężynka napinacza jest. <clears throat> Bo i napinacz w kawałkach. Płytki wymienione. Ile sztuk? 1, 2, 3, 5. No co? Poskładać i niech tam sobie schnie. <clears throat> Chodzi tutaj o półksiężyce, tu już wyczyszczone, a tu mi jeszcze jakiś włos został. Będzie trzeba nożykiem pociągnąć, ale tutaj te miejsca już poczyszczone. Z drugiej strony w porządku. Więc poskładać, zalać ponownie czerwonym olejem i w tym czasie zajmę się innymi rzeczami, jak łożyska w kołach, wyważenie kół, zawieszenie przód. A to sobie troszkę podeschnie, odpalę go. I fajrant. Co do rozbierania tego po drodze, jest kilka rzeczy urwanych. Tutaj mam na przykład ucho. Ono chyba nawet było klejone. No jakieś takie ślady są, jakby to był klej. Gdzie jest przykręcone to uszko do tej śruby? O, w ten sposób. Niestety się urwało komuś. Co do świec, swoje lata mają. Już nawet korozja je zaczęła brać. Ciężko powiedzieć ile, ale to wiadomo. Koszta niewielkie, wymienić z głowy. Działam z tematem, widzimy się, a pewnie gdzieś tam przy zawieszeniu, przy kołach. Coś tam pokażę, jak te łożyska się przedstawiają. Działam, czas start. Dobra, podpięte wszystko, tutaj już doczyszczone to, o czym mówiłem. Podpięty wspomagacz do prądu, więc maneta opór, cylinder numer 4, czyli w motocyklach jest to pierwszy od rozrządu. Kręcimy.
12 i odrobina. Dobra. Przełączam się na cylinder następny, czyli numer 3. Dlatego muszę użyć obu rąk, chcąc nie chcąc. Dobra, jest. Odkręcę sobie zegar, będzie lepiej kręcić. <clears throat> I to idziemy piętro dalej. Dobra, chyba się w miarę wkręcił. Więc spróbujmy. Wkręcił się czy nie? Sobie tak sprawdzę na sucho. Cały gaz i pompujemy. Wkręcił się. Dobra. I kręci. 12. A dlaczego sprawdzam kompresję? Bo właściciel mówił, że była sprawdzana i na którymś cylindrze wychodzi mu 6. Więc zobaczymy co i jak. Aż ciekaw jestem. Jak na razie jest dobrze, 12. Na dwóch, czyli teraz numer 2, czyli jest szansa, że może ten miał 6 lub ostatni. Zrobię ten pomiar i zadzwonię do właściciela, mu powiem co i jak. Dobra, sprawdzę sobie na pusto, na sucho. No, skakuj. Czy się zakręcił dobrze? Tak, zakręcił się. Więc pomiar komisyjny. Uwaga. Jeszcze jedna ręka by pasowała. Coś mi się nacisnęło. Mogło kilka sekund urwać. Ale również numer 2. Spróbujmy jeszcze raz. Jak w mordę strzelił. 12. Więc ostatnia nadzieja z tym pomiarem, że faktycznie było 6, pozostaje na cylinder numer 1.
Zawory ustawione, ale nie były skasowane luzy. Tam na ssącej było po 12, ale dolna granica jest 13, więc tam jakoś to się tam mieściło jeszcze w miarę, na tyle, aby się napełnił. Dobra, sprawdzimy, czy się uszczelniło wszystko. Próba. O, może się uszczelniło, ale się końcówka nie zapięła. O, teraz. No nie do końca się uszczelniło, ale i tak 12 nabił, więc trzeba by go dokręcić troszkę. Chociaż może na końcu sobie spróbuję inaczej. Prostym wskaźnikiem, dam radę czy nie dam. Powinno się udać. W ten sposób. Siedź. Kamerą. Dobra, spróbuję docisnąć i jakimś cudem dać radę tam odkręcić manetę i włączyć zapłon. A, nie da, nic z tego nie będzie. Ucieka mi gdzieś bokiem. Dobra, więc jeszcze raz spróbuję tym wkręcanym, może się uda. Na tyle, aby nie uciekało. Dobra. Może wystarczy. No to próbujmy. Ile wyjdzie? Dobra, dobra, dobra. Cały gaz i rozrusznik. Również 12. Lekko mi widzę wskazówka ucieka, ale 12 było nabite. Dobra, można powiedzieć, że kompresja równiutka. Po 12, na tym czwartym tam było 12 i odrobinkę. No ale to taka różnica, to nie różnica. Składam górę, silnik zdrowy, będzie jeszcze służyć. Składam górę, składam uszczelkę, pokrywę i lecimy dalej z tematem, a ja sobie zadzwonię do właściciela i powiem mu co i jak. Było już odpalenie, była wymiana łożysk, było zrobienie zawieszenia, nowe uszczelniacze wypolerowane. Zostałoby, można powiedzieć, z górki wymiana płynu hamulcowego, a tu niespodzianka. Z tyłu, o ile było tyle samo, ale tam jest zwykły plastikowy zbiorniczek.
Coś czuję, że tu dawno nikogo nie było. Można by to zrobić byle jak, po prostu przelać płynem, ale cały brud zostaje. No ale trzeba by to ogarnąć z grubsza, no bo inaczej to nie ma sensu. Coś mam przeczucie, że tak samo jest w zaciskach, no ale według zlecenia nawet nie wymieniam klocków z tyłu, mimo że są liche, więc raczej o rozbiórce zacisków nie ma mowy. Działam z tematem, postaram się to wyczyścić, no i włączę się za kilka sekund. No i jest zatankowany podkorek, odpowietrzony, ale tak jak mówię, zalecenie, klocki tył i rozbiórka hamulcy w drobne. A ja zakładam pokrywkę, sprawdzam jeszcze płyny i na zewnątrz gotowy. No i jest na zewnątrz, mimo można powiedzieć wyglądu takiego średniego, no ciągnie przyzwoicie, jest i dół, jest i góra, nic mu tam nie brakuje. Silnik pracuje bardzo, ja nie dam rady dwóch kominów naraz zatkać, ale jedynie szum można powiedzieć słychać, żadnych stuków, klepania i tak dalej. Także też nie ma co narzekać, wiatraczek się włączył. Tutaj też taki troszkę polepiony, nawet jakieś zapocenie jakby się spod głowicy pokazywało. Jest szansa, że przez ten spaw coś się gdzieś tam odkształciło. No ale to już, że tak powiem, nie moja broszka w tym przypadku. Rzeczy, które trzeba zrobić, hamulce tak od podstaw by wypadało, bo tak jak mówię, stał gdzieś bardzo długo. Łożyska w kołach wymienione, opony wyważone, te opony, całe koła. Zaworki rozrząd, świece, płyny. Niech służy jak najdłużej, ale odrobinę miłości jeszcze by potrzebował ten egzemplarz.